Grzegorz Waligóra, zapraszam na moją walkę na gali Night of Champions 12 lutego. Musicie to zobaczyć. Walczyłem w amatorskim MMA. Udało mi się zdobyć tam mistrza Europy w 2009 roku. Wydaje mi się, że dosyć, dosyć wysoki poziom był na tych mistrzostwach Europy, dlatego tym bardziej sobie cenię ten medal. Walczyłem między innymi z Igorem Montesem, który teraz walczy właśnie z Robertem Joczem. Walczyłem o wejście do finału również z chłopakiem, który niedawno bodajże wygrał z Węgorzem. Także obstawa była naprawdę ciężka i bardzo sobie cenię to zwycięstwo. No i tak jak mówiłeś, to nie jest mój debiut, jeśli w ogóle chodzi o MMA, jeśli chodzi o zawodową formułę, jak najbardziej.
No dobrze, to powiedz, jak się przygotowujesz do tego startu?
Przez ostatnie, od czasu, kiedy dowiedziałem się o tej walce, cały czas ciężko trenuję, robię dwa, czasami trzy treningi dziennie, dzielę sobie to na parter, na stójkę. Przygotowuję się z bardzo, bardzo dobrymi zawodnikami, z bardzo dobrymi trenerami w najróżniejszych dziedzinach, w zapasach, w Muay Thai, w brazylijskim Jiu-Jitsu Submission. Także myślę, że walka naprawdę będzie na poziomie i będę mógł po prostu pokazać się z jak najlepszej strony.
No właśnie, bo trenujesz nie tylko tajski, ale parter również, tak?
Tak, trenuję właśnie w klubie Gracie Barra Poznań. Parter, ćwiczę z Przemysławem Wojnowskim, ćwiczę z Przemkiem Konieczką, ćwiczę z Jakubem Pindychem, także naprawdę są bardzo dobrzy trenerzy i myślę, że są w stanie mnie przygotować bardzo dobrze do tej walki. No nie wyobrażam sobie mieć lepszych trenerów od parteru.
Dobrze, powiedz mi w takim razie, jak łączysz jeszcze pracę trenera z treningiem nad sobą, bo to nie zawsze idzie w parze.
Tak, no to jest na pewno bardzo ciężkie. No, w ostatnim okresie przygotowań całe dnie spędzam na macie. Tym bardziej, że niedługo chłopacy mają swoje walki na lidze, także trzeba ich dobrze przygotować. Startuję bardzo dużo, bo aż 15 osób, także naprawdę solidna ekipa. Do tego trzeba robić swoje treningi, do tego trzeba biegać, do tego trzeba wszystko po prostu ogarnąć. Także na pewno to nie jest łatwe, ale poświęcam temu na tyle dużo czasu, że na pewno jestem dobrze przygotowany.
Dobrze. Co wiesz o swoim przeciwniku? To też będzie jego debiut. Obaj jesteście nieznanymi zawodnikami. Wiesz, w czym on jest dobry, w czym może cię zaskoczyć, albo czym ty możesz zaskoczyć jego?
Szczerze mówiąc, nie skupiam się na tym, w czym jest on dobry, bardziej się skupiam na swoich treningach, nie śledzę, nie przeglądam tam na YouTubie żadnych filmików, po prostu robię swoje i myślę, że moje umiejętności wystarczą, żeby dać naprawdę dobrą, widowiskową walkę, a o to właściwie chodzi w MMA.